Co na ten?
Nakręca się i zaraz.
Justyny. Powiedz coś może do kamery, parę słów na nowy rok. Od serca, dla nas, dla mnie i Johnny'ego. Powiedz.
Najlepszego w nowym roku!
Bardzo dobrze. Parę słów do kamery na nowy rok.
Mam nadzieję, że rok 2013 będzie dla nas jeszcze lepszym rokiem niż 2012.
Paulina, może parę słów do kamery na nowy rok.
Jeszcze nie, jeszcze nie, muszę się bardziej.
Ale jakieś życzenia wszystkiego nowego roku, przepraszam.
Nie wszystkiego nowego roku, wszystkiego nowego roku będzie po 12. Dziękuję, dobranoc.
Bardzo dobrze. Kogo ja mam tu kręcić? Oliwia.
Buziaki. Angela przyjeżdża.
Oliwia. Parę słów do kamery na nowy rok.
Szczęśliwego nowego roku wszystkim! Życzę Oliwia, chodź tu Paulina, Paulina, Janek. Janek!
Proszę,
No Janek!
Tak, szczęść. Bardzo dobrze. Później będziemy oglądać to ze śmiechem, naprawdę. Maciek, Maciek, słuchaj, parę słów do kamery na nowy rok. Tylko pod światło, żebym cię widział, bardzo dobrze.
Chciałbym życzyć wszystkim.
Czekaj, czekaj, chodź tu, chodź, odwróć się, odwróć się. Dawaj.
Co?
No i parę słów do kamery, na nowy rok. Dla nas, życzenia. Później będziemy oglądać to ze śmiechem, dawaj.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, szczęścia w życiu, kurwa, i mądrości przede wszystkim, bo tego wam brakuje, skurwysyny. Ble.
Proste, piona, mordo.